Ja pamiętam, jak tutaj trzy lata temu byliśmy na Wojtka, uruchamialiśmy tę wannę, trochę się zmieniło, bo nie było wtedy jeszcze tych palm. U Ciebie jacuzzi stoi no po prostu pod gołym niebem. Masz już je trzy lata, więc czasu było dużo, żeby je zadaszyć. To jest takie bardzo częste myślenie u klientów, że jacuzzi musi być zadaszone. No to pytanie prosto z mostu. Zadaszać czy nie zadaszać?
Ja nie zadaszyłem i nigdy bym nie zadaszył, ponieważ jakbyśmy to zadaszyli, to by tam było, nie wiem, duszno, ciężko by się oddychało. Dla mnie to nie miałoby sensu, nie? Pod gołym niebem jest jak najbardziej dobrze, najlepiej według mnie. Ja to mówię z doświadczenia, nie mam tego miesiąc czy dwa, tylko mam to trzy lata i naprawdę ja bym tego nie zadaszał.
Czyli na przykład,
Zadaszyć, zadaszyć zawsze można. Ja zawsze bym powiedział tak, postawić, poczekać jedną zimę, sprawdzić, zobaczyć jak będzie.
bo może się okazać, że nie warto.
Może się okazać, że nie warto, a pewnie dziewięćdziesiąt procent ludzi powie, że nie warto. A zadaszyć to w każdym momencie można, postawić coś i, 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 i będzie, będzie ok. Jak ktoś stwierdzi, że, że, że to chce. No ja bym tego nie robił, ale mówię, no każdy lubi co innego, nie?
No dobrze, a zimą bez zadaszenia przy takich mrozach e, rachunki nie splajtowałeś na rachunkach?
Ja myślę, że to jest, według mnie jest to mega oszczędne, my tego nie wyłączamy, chodzi to cały czas i wydaje mi się, że to jest naprawdę oszczędne, nie? Te wszystkie, wszystkie zabudowania wokół, ocieplenie tej wanny, czy nawet sama pokrywa, jak był śnieg i było dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów śniegu, tutaj było napadane na tym. Ten śnieg, każdemu by się wydawało, że się stopi od razu, bo woda ma trzydzieści osiem stopni, wszystko ciągnie do góry, to w życiu.
No dają. Ciepło idzie, nie?
Tutaj ta gąbka ma, nie wiem, według mnie dwanaście centymetrów, ona jest mega wydajna, ta woda, ta, ten śnieg się w ogóle nie roztopił. Ściągnąłem go tylko z tego względu, żeby nie było nacisku, bo jak później się zaczynał od słońca topić, no to już się robi ciężar i ściągnę, tak, że, że mogą się robić jakieś kałuże i dlatego go tylko ściągałem, ale tak naprawdę nie polecam, nie polecam tego włączać i wyłączać, bo na pewno zużycie prądu będzie dużo, dużo większe, jak, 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 jak chodzi to cały czas, nie?
No mogą się robić jakieś kałuże, nie? No ale to... No to jest też taki temat, który się często pojawia, że właśnie klienci chcą, żeby zaoszczędzić trochę, to chcą tą wannę wyłączyć, że na przykład, nie wiem, przez tydzień w tygodniu nie korzystam, w weekend tylko to włączam, wyłączam, włączam, wyłączam, ale to...
Nie, to według, według mnie to nie ma sensu, bo nie wiem, w danym momencie chcę wejść do tej wanny i ona jest wyłączona, tak? Ona ma tam prawie tysiąc siedemset litrów, tak? Jak włączymy tą wannę, te tysiąc siedemset litrów, nie wiem, latem ona by się szybciej nagrzała, no bo ona będzie miała cały czas w granicach, teraz jak jest pogoda, pogoda to będzie trzymała temperaturę dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopni, to dogrzeje szybko. Ale zimową, zimową porą zresztą albo trzeba spuścić wodę, bo nie można jej wyłączać, bo, no bo by to pozamarzało, tak? Ale jesienią nawet, gdy ta woda już tutaj będzie miała, nie wiem, dwanaście stopni i się włączy, żeby to dogrzać, no to nie wiem, minie dwa dni i minie ochota na kąpiel w tej wannie, nie? Także ja nie polecam wyłączać, wyłączać tego w ogóle.
Czyli jednak mimo wszystko no nie wyłączamy, wcale nic na tym nie zaoszczędzimy,
Nie, według mnie stracimy, a nie zaoszczędzimy, bo, bo to tylko dogrzewa, a później jak się włączy, to te grzałki jadą na maksa, to one dopiero wtedy zużywają bardzo, bardzo dużo prądu.
a nawet właśnie stracimy.
Od trzech lat to było włączone tylko raz podczas wymiany wody. Początkiem roku była wymieniona po dwudziestu pięciu miesiącach. Naprawdę jak ktoś dba, pilnuje tego wszystkiego, tych P H, chlorów, to naprawdę nie ma sensu, sensu tego szybciej wymieniać, chyba że nie wiem, ktoś, no i trzeba też dbać po prostu, no jak się wchodzi do tej wanny, no to ten sztyft, czy tam jakieś kosmetyki niestety trzeba zmyć, tak? Czy, czy, czy jak się...
Nie, jak tego się nie zmyje, od razu pewnie zauważyliście, że zaraz się pojawia piana.
Tak, jak... Tak, od, od razu się pojawia duża ilość, duża ilość piany, nie? I to jest właśnie to. I, i jak się, nie wiem, no trzeba też po prostu pilnować, jak się chodzi. Nie chodzić po trawie, gdzieś tam z trawy wskakiwać, no bo wiadomo, od razu ten brud gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam wchodzi, nie? Wiadomo, że my akurat nie mamy małych dzieci, to nam jest łatwiej. Jeżeli ktoś ma małe dzieci, no to tam już jest trudniej, no bo wiadomo, że, że no, że tych małych dzieci nikt nie upilnuje i pewnie tą wodę trzeba zmieniać, nie wiem, raz do roku.
No to małych dzieci nikt nie upilnuje, to można <laughs> zapomnieć.
Wydaje mi się, że chyba więcej nie ma potrzeby, naprawdę, bo nawet jak coś, jak coś wleci, to, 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 to sitkiem można zebrać jakieś te, jakieś te wszystkie brudy i jest, jest według mnie jest okej, naprawdę.
No ale to i tak jak mówisz,
No,
dwa lata to naprawdę wartość, która pokazuje, że raz, że ty musiałeś dbać o tą wodę, na pewno też i ten nawyk brania prysznica i tak dalej.
no tak, tak, no wszystkiego, tak, wszystkiego trzeba pilnować, nie?
No ale też wychodzi na to, że jednak ta wanna też robi swoje, nie? Filtrując, dezynfekując, że to też pomaga utrzymać tą wodę w dobrym stanie.
Dokładnie.